Halo, witam, Sims cztery dzisiaj. No i co, słuchajcie, jesteśmy w domu, tak jak przyjechaliśmy w poprzednim odcinku i, i co? I odnowiłam kuchnię, bo wreszcie było za co. Tak wyobraźcie sobie, że wreszcie było za co. Halo. To, to, to nowa aktualizacja. Zarabianie simoleonów jest wiele różnych sposobów. Nauczmy się, jak zdobyć ich trochę. Yy, nie, yy, dziękuję. Ja, ja, ja nie chcę. Ja nie, nie chcę, żeby ta gra była za prosta. Pani aktualizacjo, proszę mi tak nie robić. Tak czy siak odnowiłam kuchnię, jak widzicie, bo zarobiliśmy ostatnio trochę pieniędzy z racji tego zimowiska. W ogóle jest mi bardzo miło, że bardzo wam się spodobał ten pomysł i mówicie, że następnym razem to... No weź wytrzyj podłogę. Że następnym razem to, to można na biwak pojechać. I w sumie to jest całkiem fajny pomysł, że może następnym razem pojedziemy na biwak. Ale z rzeczy, które jeszcze odnowiłam, to y, zrobiłam pokoje im wreszcie. Y, co ty chcesz robić? Wyrzuć. Dobrze. Y, wreszcie zrobiłam im jakieś takie pokoje, które chociaż minimalnie, nie wiem, pasują do nich, że, że, nie wiem, określają charakter. Nie wiem, cieszę się, że Juliet ma wreszcie pokój, który coś mówi o niej, a nie jest taki nijaki strasznie, nie wiadomo jak. Także tak to sobie wygląda i tak, tak będziemy sobie to robić. Zmieniłam próg, tak, wreszcie jest taki, no nie wiem, nie wtapiający się w sima. Nagle jak ten sim chodzi, to, to też no, no nie wtapia się w ten próg tak jak wcześniej, więc jestem bardziej zadowolona też z tego progu. No i co? I tak sobie żyjemy teraz w tym świecie pełnym włóczki i panów wybijających zęby. Jakie w ogóle plany mamy na dzisiaj? Plany na dzisiaj są takie, że ty chcesz się uczyć jeździć na rowerze, więc może fajnie by było, jako że... O Jezus. Yy, no tak, ty masz, wybierz się wyjątkowe miejsca, srata tata. Ej, może wybierzmy się, można schować ten rower? Można. Weź ten rower do wyposażenia. Może korzystając z tego, że jest jeszcze niedziela, to wy gdzieś pójdziecie po prostu w jakieś ekscytujące miejsce, bo, bo Juliet chce iść, a ty chcesz się uczyć jeździć na rowerze, więc chodźmy gdzieś po prostu. No i gdzie my możemy pójść? No najlepiej to do jakiegoś parku i jakiejś takiej, no nie wiem, miłej miejscówki sensownej. I do Wierzbowej tak, mm, no dobra, no chodźmy do Wierzbowej, do parku. Może będą jakieś dzieci przy okazji, ale no przede wszystkim my chcemy iść we dwójkę i chcemy się uczyć jeździć na rowerze, bo Juliet ma taką fantazję, że ona chce gdzieś iść. O Jezu, zapomniałam, że tu śnieg będzie. No trudno, no. Także o siódmej trzydzieści dziewięć to jest idealny moment na to, żeby uczyć się jeździć na rowerze. Proszę tutaj, to jest twój rower i, i aha, nie możesz jeździć dobrze. Poproś o, tak, o pomoc. Dobra, weź Julietta, mimo że sama nigdy w życiu na rowerze nie jeździłaś, to weź go naucz jeździć na rowerze. Myślę, że to będzie świetny pomysł, żeby, żeby tak zrobić. Czyste powietrze, no dobrze, miło. Co ty robisz? A, rób aniołki. No nie! Jak to nikogo nie ma w pobliżu, kto mógłby pomóc? Juliet? Co, co jest z Juliet? Ucz, ucz go jeździć. Halo, Noach, mordo, to jest twój rower, proszę. Co wam, co wam przeszkadza z tym rowerem? Podejdź tu razem, nie wiem, proszę, macie tu rower.
Juliet, rower, ucz jeździć, Noach. Składasz propozycję i co? I anuluje wam się propozycja. I co, nie możecie jeździć? Czy ty nie możesz w ogóle na tym jeździć? Ćwicz jazdę? Nie, no możesz. A to ona nie może cię uczyć tak jakby. Nie podoba mi się to. Dobrze, dziękuję za wizytę w parku. <laughs> Mam nadzieję, że wam się podobało. Ale wracamy do domu w takim razie, bo ja, ja muszę zidentyfikować, czy to jest błąd, czy to nie jest błąd. Kurde, człowiek chce grać i chce się dobrze bawić i nawet nie może, bo y, nie mogę się uczyć jeździć na rowerze w parku. Ły, ły, ły. Dobra, wracamy, świetnie, dziękuję. Tu masz swój... Kurde, halo, na, nie, nie, nie. Yy, tu masz swój świetny rower, proszę, masz wspaniały... Co jest, kurde? Dobrze. Yy, tu masz swój piękny <laughs> rower. Weź, ucz, poproś o je jazdę. Je ciotka, jeździmy na rowerze. Proszę mnie nauczyć. I co? I, i, i co? I zdobyłeś nowy poziom? Aha, z umiejętności społecznych, mądrze. No i tu nagle... Schowaj do wyposażenia? Co? Dlaczego? Dlaczego ty chcesz to schować do wyposażenia? Aha, umieść w świecie. Okej, ćwicz jazdę. A co ty robisz? Aha, ucz jeździć. Dobra, czyli faktycznie to w parku się nie da, a tu się da. No co za ludzie! Ja pierdykam. Jak to wygląda w ogóle? Aha, ty będziesz tak w kółko się teleportować przez drzewo. Okej, rozumiem. To fajna animacja jazdy na rowerze dziecka. Podoba mi się, dziękuję. A, a ty tak będziesz klaskać i się cieszyć w kółko, okej. Piąty poziom motorycznych, okej. A kiedy ja będę wiedzieć, że ty się nauczyłeś jeździć na rowerze? No to jest, aha, ucz się jeździć. Aha, mam wybrać i ćwicz jazdę. A ty widzę, olałaś to i stwierdziłeś, że umyjesz ręce. No, <laughs> umywasz ręce od tego, Juliet, dobrze rozumiem. Weź sobie resztki w takim razie. Pan kolega niech przestanie. Przestań, proszę, panie kolego. Zaczął się festiwal młodości, o Boże, dobra. Yy, polowanie na wirtualne pustkostworki. Dobra, zachęcacie mnie do tego, ale to zaraz. Ja bym chciała ćwiczyć jazdę na rowerze, żeby ci się spełniło. Kto do mnie dzwoni? Halo? Nie wiem, kim jesteś, nie radzę. Weź ćwicz tę jazdę na rowerze. No co ta Juliet taka rozchwytywana? W Brytanii nie mam czasu. Ej, ja nie wiem, co zrobić, żeby to się... Weź się baw w deszczu, nie wiem, cokolwiek. Zostaw ten rower. Ja, ja nie rozumiem, jak spełnić twoje zadanie, panie kolego. Masz tu w aspiracji jasno powiedziane, ćwicz jazdę na rowerze, więc klikam ćwicz jazdę i co? I ćwiczysz. I ci się nie spełnia to. Ja nie wiem. Ja nie rozumiem, jak to, jak to zrobić, żeby ci się to spełniło. Nie ogarniam tego. Ale jesteś zmęczony, więc możesz pójść spać w takim razie. Proszę, to twój pokój z ciuchami wywalonymi tutaj, żeby było wiadomo, że jesteś niechlujny. Ty, ty po jakichś gąszczach jeździsz w ogóle. <laughs> Gościu, gościu, weź idź, idź śpi. No ten festiwal dziecięcy to jest w ogóle tutaj, to jest pełno dzieci. To byłby trochę przypał, jakbyś ty nie przyszedł na to, bo to, to jakby pełno fajnych rzeczy tu jest. Ja bym chciała, żebyś ty tu przyszedł, ale żeby tu przyjść, to, to, to musisz być trochę bardziej wyspany. Dobra, ty w tym czasie, co ty możesz robić w tym czasie? Ty w tym czasie mogłabyś na przykład robić rzeczy z włóczki, po to, żeby bardziej zarabiać. Albo w sumie to możesz robić. O, haftuj na podstawie wzoru, świetnie, duża obręcz, proszę, idealnie. Dziękuję. Ten poszedł spać, cieszę się. Podczas kryzysu uznała, że lubi wędkarstwo. Boże, Juliet! A, no dobra, jest to jakieś wyjście, mówiłaś wcześniej, to jest zajęcie, którego podejmował się w sumie twój tata, więc dlaczego nie? Ale na razie to może otwórzmy sklep. W ogóle chciałabyś się nauczyć umiejętności, więc to może nie być też takie głupie, żeby się tym zająć. Czy to jest wystawione? Tak, to jest wystawione. A tu szafkę taką postawiłam, żeby ładniej to wyglądało. Więc może ludzie kupią całe trzy rzeczy na krzyż. Zastanawiam się, czy ta gra się nie zacina bardziej przez to, że tu się dzieje festiwal w tym samym czasie. W sensie, że jakoś tak tutaj jest masa simów, którzy robią masę rzeczy i, i jednocześnie są moi simowie u siebie w domu i że ta gra po prostu nie wyrabia. I jeszcze, o, dwie rzeczy mi kupili. O, to, to miło całkiem. To, to mogę zamknąć już ten sklep. I że ta gra po prostu nie wyrabia, ale no zobaczymy. Mam nadzieję, że jakoś sobie damy radę. A na razie to widzimy się, jak kolega nam się trochę prześpi. Dobra, w miarę się przespałeś na tyle, że możesz się obudzić. Ty ta, ojeju, a co się tobie stało, pani koleżanko? Co to jest za spanie w dzień? I ty, ty nie śpisz w dzień, ja przypominam. Aha, to już skończyłaś, to, to, to dajmy to tutaj. Proszę bardzo, sprzedaj, znaczy wystaw na sprzedaż, dziękuję. Ja się nie dziwię, że ty się złościsz. To w takim wypadku zamknijmy cię tu, no, no zamknijmy cię tutaj, dziękuję. I zablokuj dla wszystkich, tak. I sobie tu siedź. Ty natomiast dokładnie sobie coś zjedz i ogarniemy cię trochę i może będzie tak po prostu, że zaprosimy kogoś, bo w tak w międzyczasie tak, halo, no dziękuję. W międzyczasie tak się rozgarnęłam, ogarnęłam, jak wygląda ten festiwal i nie ma tu żadnej rzeczy, która mi się podoba, <laughs> tak na dobrą sprawę, więc chyba po prostu y, zrobię inne rzeczy w tym czasie, to znaczy zaproszę jakichś znajomych Noaha, po to, żeby przetestować to granie pustkostworkami. O tak, ty wybuchłaś, dziękuję. Y, Czy ja mogę cię rozgarnąć trochę? Spróbuj odzyskać kontrolę. Zobaczymy, czy ci się uda. No, wyglądasz, jakby ci się udawało. Dobrze, dziękuję. To można ci od odblokować drzwi. To w takim razie masz świetną okazję, żeby znowu haftować na podstawie wzoru. Zrób jakieś, nie wiem, napisy, maskotki, pierwszy z, lew z lewej, tak, pierwszy z brzegu. Proszę bardzo. Ty zjadłeś. Dobrze, pani nie chluj, to zostaw ten talerz w takim razie i idź się po prostu umyć i rozgarnąć. I zaprosimy ci tę Atenę, twoją koleżankę. Weź ją zaproś. Bo z tego, co pamiętam, to ty się z nią chyba wymieniałeś tymi pustkostworkami całymi, więc wydaje mi się, że to będzie tak całkiem sensowne, żeby akurat ją zaprosić, bo jest szansa, że ona będzie mieć te pustkostworki. Ja nie wiem, jak to działa, czy w sensie chodzi mi o tę arenę, nie? Ja nie ogarniam tej areny jeszcze, nie grałam tutaj. Wiem, że tu można trenować pustkostworki, jak się ma je tutaj, te. Ale w poprzednim odcinku wiem, że ty dawałeś prezent tej Atenie, żeby ona miała... Przestańcie do mnie pisać es em esy. Ja tu wątek prowadzę, nawet się kliknąć nie da. No, y, o, okej, dobra, to ty, ty akurat możesz przyjść, <laughs> moja siostro kochana. Tak czy owak, odnośnie pustkostworków, ja nie wiem, czy, czy Simowie... Przestań! Czy Simowie mogą grać w te pustkostworki nie mając ich? Że gra interpretuje, że jednak mają, czy, czy jak to działa? No, wy stoicie tutaj oczywiście. Yy, Weź, nie wiem, obejmij ciotkę i opowiedz żart o. Zapytaj, jak minął dzień Atenie. Dobra. Czemu ciotkę olałeś? Miałeś przytulić ciotkę. Przytul ciotkę, Charlotte, i dopiero wtedy weź ogarnij Atenę. No halo, ciotkę miałeś przytulić, a nie, a nie koleżankę. Boże, powiedz głupawą historię ciotce w takim... Chyba że ty nie możesz nic zrobić z nią, ale widzę, że możesz. No weź, niech Charlotte czuje się też kochana przez ciebie, cokolwiek. Dobra, ale Atena jest na parceli, czy ja mogę? Nie, jest trenuj. Ale ja chcę grać z Ateną. Tre- jest tylko trenuj. I gra się znowu zacina. No pff, ludzie, drogi, drogi ludziu. A jak cię dodam do grupy? Działania dodaj do grupy, dobra. E, to, to może jak podejdziecie tutaj razem, to, to będzie tak lepiej. Co to jest? O Boże. Dynamika rodzinna kawalarzy. Dobrze, tak, będziecie kawalarzami do siebie. W sumie podoba mi się ta opcja. Juliet, gdzie idziesz? Kto ci pozwolił? <laughs> Masz, Juliet, twoja siostra przyszła. Weź ją przeproś, bo ty, ty jesteś w tym dobra, tak samo jak twój ojciec. O, udziel porad wychowawczych. Dobrze. Yy, żartuj o owłosieniu, przecież owłosiona jesteś, jak prawdziwy wilkołak. Dobrze, weźcie jakoś tam, nie wiem, popisuj się dzierganym ubraniem. Dobra, I, idealnie, spędźcie czas. Czy ja teraz mogę z nią grać? Mogę! Wystaw pustkostworka do walki przeciw. Atena. Yy, którego? Ja nie wiem, którego, czekaj. Ja się nie znam na tym. Mgłak jest rzadki, dobrze. To wystaw przeciwko Atenie mgłaka. O, ho, ho, ho. Jak to będzie działać? O, będziecie tu siedzieć, rozumiem. Ona wystawia coś tam. O kurde, ale jaja. O ja, ale, <laughs> ale fajne, podoba mi się. Ale ona się wkurza na to, że, że przegrywa. Ej, totalnie muszę to zobaczyć, bo w życiu tego nie widziałam, jak to działa. Cenię sobie czas spędzony z tobą. Dobra, Juliet, nie przeszkadzaj. To się ważne rzeczy dzieją. Arena normalnie jak z Pokemonami, nie? Ja pierdykam. Ej, fajne. A po czym stwierdzi- stwierdzimy, kto wygra? Bo wy się tam bawicie i w ogóle jakoś tam ten mnie podpala, tu coś robię. Co tam Juliet? Aha, wszystko mnie omija. Dobrze, ale jako, że jest już późno, to w sumie mo- możesz coś zjeść. A w sumie nie, ty miałaś spać w dzień, a nie w nocy. Dobra, schrzeniłam, nieważne. Nie było mnie tu tydzień, okej? Jakby wybaczcie, drodzy widzowie. Wybuchnie jeszcze raz najwyżej. Ja, ja jestem podjarana tym, dobra. Po czym stwierdzicie, kto wygrał? Wytłumaczcie mi to, bo ja nie wiem, ja nie rozumiem. Się naparzacie tymi pustkostworkami. O, o, chyba, chyba ty wygrałeś, tak? Pogromca pustkostworków, okej. Odniósł zasłużone zwycięstwo, ale fajne. Co? Wyzwij Simkę Atena od wąchaczy toalety. Co jest w ogóle? Nie, zapytaj, jak minął dzień. No jest smutna, bo przegrała. Kłóć się o kłócenie się. Nie, dlaczego ty się chcesz z nią kłócić? Wytłumacz mi to. Weź, weź jej powiedz, nie wiem, że fajnie się z nią bawiłeś czy coś. O, poznaj ją. Dobrze. Czemu chcesz ją zapytać, czy jest w związku? To jest dziecko. Boże, nie wiem, porozmawiaj z nią o pogodzie i możesz potem potrenować pustkostworka, którym jest mgłak, bo tak świetnie ci poszło i chcę zobaczyć, jak działa trenowanie w takim razie pustkostworków. Dobrze. Ty idziesz, idziesz spać. A może zamiast iść spać, to, to może przyjdziesz tutaj, skorzystasz? O, Charlotte, naprawiasz nam toaletę. Bardzo ci dziękuję. Atena lubi kolor czerwony. Okej, good to know. Miło, że mi to mówisz, ale Giulietta, wytrzyj podłogę. Dokończ naprawianie toalety po swojej siostrze. Dziękuję. O, ten, na czemu przyszłaś mi do, do toalety w momencie, jak naprawiam ten kibel? Halo, we, weź to skończ. Dobra, dziękuję. Załatw się jak zwierzę. Co to jest? Kontempluj życie. Nie. We, weź, muszę się tobą trochę zająć, bo, bo trochę, trochę jesteś niezajęta, że tak to nazwę. Niestety prawdopodobnie wybuchniesz po raz drugi z racji tego, że y, ty powinnaś spać w dzień, a z, jak chciałaś spać dzień, to, to zabroniłam ci tego i trochę nie ogarnęłam. Halo, czemu się kłócicie? Boże! Przestań, żartuj o zaroście. Przestań. Narzekaj na święto. Sprawiasz, że się uśmiecham, tak, po tym jak jątrzącą się urazę zdobyłaś do mnie. Podziel się pomysłami. Juliet, nie eskaluj konfliktu. O, przynajmniej poszło sobie. Dobra, weź to zjedz. A, i weź idź spać w takim razie. No trudno, no. Spanie w nocy nie najlepsze. Dziecko się samo położyło spać. Trenowałeś tego pustkostworka czy nie? No nie trenowałeś. Trenuj go. Spanie poczeka. Ty akurat możesz pójść spać później. Jak wygląda trenowanie? Aha, że na lodowego króliczka się bijesz i, i, i co, co się dzieje z tym mgłakiem później? Poziom mocy dwa. Uuu, okej, czyli on jakby, ta moc, moc mu rośnie, tak? No dobra, niech będzie. To interesujące trochę. Dobra, ale idźcie spać w takim razie. Ja zrobię automatyczne przełączanie świateł. Nie wiem, czy to wam pomoże, ale dobranoc. No i idź spać, Noa. No i idź spać, proszę. O Jezu, włączyłam tryb kupowania i on się ruszał. Boże, dobra. E, idź spać, dziękuję. Dobranoc. Widzimy się rano. Jezu, ty i twój telefon! Zostaw mnie w spokoju! Nie. Czy da się to wyłączyć w ustawieniach? Bo ja nie wiem. Jak się to wyłącza? Jezu, samouczek porady, zadania dla odkrywców. Ja nie jestem odkrywcą, zostawcie mnie, zastosuj zmiany. Ja nie chcę tego. Zostawcie mnie w spokoju, dobrze mi jest, będąc lamą w Simsy. I Noach idzie do szkoły. W sumie to będzie jego pierwszy dzień w szkole. Dobra, Noach, wstawaj w takim razie. Weź sobie coś zjedz w takim razie również, bo może dobrze by było zacząć dzień od ciasta? No dobra, no. <laughs> Nie za zdrowo, nie za najlepiej. Ty wstajesz, niedługo wybuchasz, ale spróbuj może jeszcze ponury skowyt zrobić. Może trochę ta gra mi wybaczy to, że spałam w nocy, a nie w dzień. Idź sobie coś zjedz. Czemu to jest zepsute? Napraw. I tak się życie toczy. I co? Ty idziesz do szkoły? To jest mundurek? O ja, ty masz, ty masz mundurek. Ja nie wiedziałam, że w tym otoczeniu ma się mundurki szkolne. Ale kozak. No dobra, uroczo wyglądasz, dzięki. To, to pa, powodzenia. Pracuj normalnie. To, to miłe, że szkoła jest liczona jako praca od razu na start. Przestań kontemplować życie i idź naprawiać zlew. No i ty, Juliet, tak na dobrą sprawę jesteś na najlepszej drodze do tego, żeby może ten dom umeblować do końca, powiem ci, bo całkiem sporo te hafty przynoszą zysku. W momencie, jak to mówiłam, to przyszedł pan listonosz z rachunkami. Okej, rozumiem. I nie, nie stać mnie na te rachunki. Ktoś dzwoni. O, Za dużo tu się dzieje, ja próbuję coś mówić, a tu jakiś co, coś tam, coś tam. Znaleźliśmy list miłosny, który Noah napisał do swojej nauczycielki. O nie. <laughs> Jakby Juliet, która jest aromantyczna, aseksualna, ma decydować w tej sprawie, to jest niepoważne. Dobrze, porozmawiam z nim w takim razie. Cokolwiek. Juliet, słuchaj, musisz otworzyć sklep, bo, bo musimy... Zastanawiam się, czy chcesz wpaść. Nie, Fatima, musimy zarobić na rachunki teraz. Boże, biedna Juliet, która zaraz wybuchnie. Dobra, zostaw to. Podejdź tutaj do swojej wybuchalni. To jest twoja domowa wybuchalnia. Zablokuj dla wszystkich. Dziękuję. No i wybuchnij, no, no co ja poradzę. Może ludzie coś kupią w tym czasie, albo i nie. Albo spróbuj się też ogarnąć, spróbuj odzyskać kontrolę. No i co, uda ci się? Może? Jezu, ale ty dzielna dzisiaj jesteś, udało ci się. Brawo, Juliet. Wspaniała wilkołaczyca z ciebie, niezapomniana, jedyna w swoim rodzaju. Jak to zamk- zamknęła swój biznes domowy? Ja, ja go wcale nie zamykałam. Boże, otwórzmy ponownie. Nie wiem, ta gra jakoś nie współpracuje dzisiaj, nie podoba mi się to. No dawajcie, kupcie te rzeczy, proszę, niech ktoś coś kupi. No co wchodzicie i wychodzicie? To jest w ogóle nieskończone, ale jest wystawione na sprzedaż. <laughs> Niech będzie. Może się uda. No i czekamy też, aż młody wróci z, w sumie ze szkoły, no bo chciałabym, żeby się nauczył jeździć na tym rowerze. Jakby nie mam zielonego pojęcia, od czego to się, nie wiem, liczy, to ćwicz jazdę, no bo przecież klikałam ćwicz jazdę, ale, ale zobaczymy. Może, może coś robię źle, może on musi dłużej poćwiczyć tę jazdę czy coś. Może ja czegoś nie rozumiem. Dajmy tej grze szansę. <laughs> Czy ty skończyłaś? Załóżmy, że chyba tak. Dobrze, wystaw na sprzedaż, zjedz coś znowu, weź się, dziki prysznic! Ile ludzi tu przyszło? Okej, okej, może ktoś coś kupi przynajmniej. Tak, kupują, Boże, dziękuję za zakup. Stać mnie na rachunki, świetnie. To, to jak skończysz, to weź opłać te rachunki. <laughs> Radzimy sobie. To jest pierwsza simka w tej rodzinie, która tak dobrze radzi sobie finansowo. Ja nie wierzę. I wrócił Noah ze szkolnym projektem. Ja na razie nie chcę szkolnego projektu. Ja na razie chcę ćwiczenie jazdy na rowerze. Proszę ćwiczyć jazdę na rowerze. O, Charlotte przyszła. Cześć, Charlotte. A ty pukasz do nas. Okej. To, to ciebie akurat można zaprosić do środka, czy coś. No i co? I ty się uczysz jeździć. To ci rośnie. Kolejny poziom motorycznych. Okej. Ja nie wiem, czy to ma się wypełnić całe i wtedy się to spełni? Czy, czy o co chodzi? Ja, ja nie rozumiem. Ja nie wiem. Ty znowu wybuchasz? Co, co się z tobą dzieje? Co się z tobą dzieje, koleżanko? Ja nie wiem. Zamknijmy sklep, bo ty już nie masz co wystawiać. Nie wiem, prześpij się na kanapie. O, nie podrap, zdrzemnij się. Proszę się zdrzemnąć na kanapie. Weź śpij. Ty jakoś wyjątkowo burzliwa jesteś dzisiaj. Ale, ale tak się czasem zdarza. Niektórzy czasem mają gorsze dni, niektórzy czasem mają lepsze dni. Ty, ty masz aktualnie ten gorszy <laughs> dzień. Rozmawia o powiększeniu rodziny. Nie no, może nie rób jej tego. Bej, zacznij haftować znowu coś. O Jezu, wspinaczka. Doszłaś do wniosku, że, że to jest to, co lubisz. Okej, to, to bardzo hardkorowo w takim razie, ale <laughs> bardzo mnie to śmieszy. I czy dzieci mogą robić wspinaczkę? Co to jest? Świeże powietrze, jazda na rowerze. Ty się teleportujesz w ogóle. <laughs> Co to? <laughs> Co jest? Halo? Halo? <laughs> To dobry rowerzysta. Ja nie wiem, może dzięki temu, że jeździsz w tak pokraczny sposób, to ci się to spełni czy coś. Halo, jest ćwicz jazdę na rowerze i, i, i co? I nadal ci się to nie spełnia. Kurde, ja nie wiem. Nie, nie, nie wiem, w czym jest problem. Znowu ktoś dzwoni, nie obchodzi mnie to. Przestańcie do mnie dzwonić, ja jestem aspołeczna. Dobra, zostaw to a propos. Podejdź tutaj, będziesz znowu wybuchać. Pani koleżanko. Trzeba cię znowu zamknąć. Zablokuj dla wszystkich. Dobrze. I teraz to sobie wybuchaj. Jezu, nieznany numer. Pływasz kajakiem? <laughs> Co? Dlaczego wszyscy do mnie dzwonią dzisiaj? Zostawcie mnie w spokoju. Kto mówi? Haha, to się nazywa psikus. No co w tym było zabawnego, że ktoś się mnie zapytał, czy pływam kajakiem? Ej, no co z tą jazdą na rowerze? No halo, dlaczego to się nie spełnia? Panie kolego, nie wiem, nie podoba mi się to. Cały odcinek spędziłam na jeżdżeniu i ja to spełniam ręcznie. Halo, czy, czy ja mogę to szczytować? Dziękuję. Szczytowałam fajnie. Yy, ja jestem teraz zadowolona. Zadowolona? Halo? Dlaczego? Co? Dlaczego jest napisane pięć? zero z pięciu? O, dobra, trochę lepiej. Ale nadal jest zero z sześciu, gdzie ty masz umysłowe. Ja nie wiem, co się stało. Była aktualizacja gry i b b b b. To jest w ogóle nauczyć się jeździć na rowerze, a ty dalej nie umiesz jeździć na tym rowerze? To ile ty masz jeździć na tym rowerze? To może ja faktycznie coś źle robię. Nie wiem, weź się przygotuj do spania po prostu. Weź resztki, idź spać i zobaczymy rano. Może jeszcze poćwiczysz tę jazdę na rowerze. Może jeszcze mi się odwidzi to wszystko. A ty może jeszcze się uspokoisz. Jeszcze daję ci szansę. I nie, tym razem ci się nie udało. No dobra, no to siedzisz w izolatce, widzimy się rano. No, Fatima przyszła w międzyczasie. No trudno, Fatima, ale my naprawdę widzimy się rano. Ta, co w międzyczasie wydziergała legendarne skarpety. <laughs> Wydziergane z miłością, świetnie. Zastanawiam się, czy tego nie wystawić na Plopsy. No to co u ciebie? Aha, ty jesteś brudny i będziesz żreć ciasto na śniadanie znowu. No dobrze, no to idź sobie jedz ciasto na śniadanie. Weźmiesz prysznic, jak skończysz. Czy ty przed szkołą zdążysz pojeździć na rowerze? No szczerze wątpię. Ty lekcji nie odrobiłeś? Gamoniu ty! Nie, ty idziesz brać prysznic. Ty wydziergałeś ośmiornicę, co mnie bardzo cieszy, bo ja bardzo chciałam ci dać ośmiornicę do pokoju, swoją drogą. Taką fioletową, o, bo pasuje. Nie tak ułożoną. Ja bym chciała tak, o, tak ładnie, żeby była. Żebyś ty miała jakiś taki dziergany akcent jednak w tym pokoju. To możesz wystawić na Plopsy. Może ktoś kupi. Legendarne skarpety firmy Juliet. No i zobaczymy, co z tego będzie. Zobaczymy. Haftuj na podstawie wzoru. Dobra, nie średnia obręcz. Boże. I by, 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 duże. Halo, lubi pracować nad sprawnością fizyczną. Tak, wydaje mi się, że to do ciebie pasuje, kolego, bo ty taki energiczny jesteś ostatnimi czasy. I co to jest? Szkolne rysunki. To, to fajnie, że masz szkolny rysunek. Czy to jest ten rysunek, który dałeś pani, bo ci się podobała? Nie wiem, choć się domyślał. Odrabiaj lekcję. Ty prysznica nie wziąłeś, mały, mały, brudny chłopaczku tutaj, koleżko. Dobra, skończ tę lekcję. Do szkoły pójdziesz zaraz. Tak, wiem, że śmierdzisz, widzę. Weź sobie, pomyśl pod prysznicem. Jeszcze zdążysz potem do szkoły. Minimalnie Się może spóźnisz, ale chociaż nie będziesz bardzo śmierdział. Dobra, koniec, idź do szkoły. Czy ty masz dzisiaj inny mundurek? Czy ty zniknąłeś? Jest to dziecko. No, poszło do szkoły, no dobra. Ja nie wiem, dziwne rzeczy się zaczęły dziać. To wszystko przez to, że ma wychodzić nowy dodatek. Jakieś aktualizacje się dzieją, ludzie nie ogarniają, ja nie wiem. Dobra, Giulietta, weź się prześpij trochę, a potem będzie dziergane, haftowane. Uhu. O, zimowa fiesta ma być. O, o Boże, i Charlotte. Chcę pogadać. No dobra, no. A, przegapione odpowiedzi. O Jezu, y, przyznaj się do pomyłki w takim razie. O Boże, jaki głupi nauczyciel. No ale dobra, no zdarza się tak czasami. Ale przynajmniej mo- mogłeś, powtó- nie wiem, powtórzyć ten test czy coś. Jakby mógł być jeszcze głupszy ten nauczyciel, że ci nawet nie pozwolił. Co to jest? Zlot zapaleńców. Nie chcę, zostawcie mnie. Ja będę kontemplować życie i będę coś jeść. Charlotte rozsiała pikantne plotki na temat Simki o imieniu Hope. To jest wasza matka, która nie żyje. Czy wy jesteście normalne? <laughs> Jezu, kobiety wy, nieświeże otoczenie. <laughs> Boże. Dobra, wrócił mały gagatek ze szkoły. Jak tam twoje oceny? Czwórkowy uczeń. Dobra, tym razem zacznijmy od odrobienia lekcji. Myślę, że to będzie dobre. A potem, potem nie wiem, czy ćwiczyć jazdę na rowerze, czy co robić. To będzie trudne. Utrzymuj zadowolenie Sima bez negatywnego nastrójnika przez dwanaście godzin. Nie mam pojęcia, jak ja to zrobię, ale plan jest dobry, spróbujemy. I umiejętności umysłowe to może w przyszłym odcinku, w tym jeszcze będziemy ćwiczyć jazdę na rowerze. Może ja faktycznie coś robię źle. Napiszcie mi w komentarzach. Może się okazać, że on może, nie wiem, ma szansę nauczyć się jeździć na rowerze, jakby to robił wystarczająco długo, czy coś w tym rodzaju. Ale ja, ja nie ogarniam. Ja się nie znam na takich rzeczach. Ja tutaj, ja tu tylko sprzątam tak naprawdę. Ja tu tylko sprzątam, a ty, ty, ty tu tylko nie kończysz swoich haftów, które sprzedajesz za trzysta simoleonów. To tak wygląda. Dobra, haftuj, weź tu, nie wiem, natura. O, naturę se zrób, dynia. O, ale dynia będzie haftowana. Idealnie. Zostaw dziecko. On jest rozgniewany, bo mu w szkole nie poszło. Zostaw go w spokoju. Co tu się stało? Co? To złość się nie klasyfikuje jako zły nastrójnik? Ja, ja, ja nie rozumiem. Ja, ja, ja nie wiem. Ja, ja nie rozumiem. Dobra, idź, idź za dom po prostu. Jeźdź na tym rowerze, bo ty nadal nie dostałeś wspomnienia o tym, że, że umiesz jeździć. Dawaj, jazda, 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 jazda. <laughs> Może ci się uda jakkolwiek nauczyć. Zależy mi na tym. No i co? No ja będę dążyć do tego, żeby on jakoś dał radę coś zrobić z tym rowerem. Zobaczymy, czy się uda. Yy, na razie to jest rozgniewany. Jazda na rowerze jest trudna. Czemu czy zawsze będzie tak trudno? Zobaczymy. Yy, będę do tego dążyć. Zobaczymy, czy mi się uda. Będę dążyć. Na pewno jutro jest zimowa fiesta, więc będziemy organizować jutro zimową fiestę. A tak to co? No mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dajcie znać, jak macie jakieś przemyślenia o tym rowerowaniu, czy jakieś doświadczenia w ogóle, co z tym rowerem, jak to tam wygląda i czy da się jakoś sensownie nauczyć, czy to jakiś błąd jest na przykład. Nie wiem, nie znam się.
To koniecznie dajcie znać. Ja w międzyczasie jeszcze otworzę sklep, żebyśmy trochę zarobili, mam nadzieję. No i tak na dobrą sprawę będę trochę Noachem testować te takie rzeczy, które, nie wiem, mogą robić dzieci, nie? Tak jak te pustkostworki testowałam, myślę, że jeszcze trochę będę tego testować. Aha, nie chcesz pozmywać, okej, rozumiem. To tak, to na pewno będę to robić, bo, bo zależy mi. W końcu mam dziecko, które jest jakieś takie bardziej aktywne, poza tym, że jest strasznie rozgniewane. Także co no, halo, żegnam i widzimy się w następnym. To pa! I ktoś coś kupił. To miło.